Okej. Cześć wszystkim, oto pierwszy odcinek sezonu Ciastko. Ciastko. To ma być słodkie. To ma być ciastko. Słodkie ciastko. Nie, albo opowiem wam historię, skąd się wzięła nazwa tego sezonu. Po prostu byłam głodna. I tyle. I nazwałam to ciastko. Wyczerpująca opowieść. Będziemy tu... Nie mogłam nigdzie znaleźć książki Zniszcz ten dziennik, więc zrobimy ją sami. Zrobimy. To nie. Zrobimy tę książkę sami. Okej. Trzy zadania wymyśliłam sam. Dwa zadania nie możesz zrobić w domu. Czyli podbij ten dziennik jak najwięcej razy potrafisz. Mam nadzieję, że widać. I zrób tej... No nie. Czy jednego teraz jedno co zrobię, czyli zrób tej stronie makijaż. I właśnie tutaj, na tej stronie to zrobię, bo tutaj mam taką pustą stronę. Okej. To ja idę po kosmetyki, a wy tutaj czekajcie. I zobaczcie sobie moją gumkę. Taką słodką miętą zabawkę sobie. Niestety to wymaga. Chwila, chwila, chwila. To może chwilę potrwa. Okej. Mam. Prawie wszystko. Będę musiała zmienić kamerę. Mam nadzieję, że no jakoś mi się to chyba uda, nie wiem. Ja nie wiem, jak to zrobić. Tak? No. Dobra, mam nadzieję, że jakoś to będziecie widzieć. Chociaż na pewno będzie ciężko. Nie, dobra, tu nie będzie przeszkadzać. O, tak będziecie chyba dobra widzieć. Bo...
Okej, tutaj zrobię makijaż. Więc robimy go. Okej, więc najpierw musimy podkład, a raczej korektor, bo nie mam podkładu. Nie używam takich rzeczy. Chwila, idę po chusteczkę. Okej, mamy chusteczki. O, teraz mam całą rękę w korektorze. Dobra, mamy to. Więc... O Boże, co ja robię ze swoim życiem? Moje życie to jest kompletna kaszana, jak to by powiedzieć. Najgrzeczniej. Okej, więc... A, może najpierw narysujemy twarz. Mój super piórnik od szkoły. Patrzcie, jaki ma słodki twarz. Okej, tym słodkim długopisem właśnie narysuję tą twarz. Już ostrzegam, nie jestem najlepsza właśnie w rysowaniu twarzy. Bym powiedziała nawet, że jestem okropna w rysowaniu twarzy. Takie małe <laughs> oczka mi wyszły. Dobra. W środku mogą być byle jakie, żeby tak były dobre. Okej. Więc mamy oczy. Tu. To coś. Coś. Właśnie, to coś. Przepraszam. Wymkło mi się. To powiedzmy, że jest taki nosek jakby. Ile tak może? O, bardziej będzie widać. Tu jest taki nosek. Usta. O Boże. Co to wyszło mi? Dobra, powiedzmy. Jeszcze brwi. O jest. Gdzie brwi? Dotąd co teraz zrobiłam, chyba mi wyszły najlepiej. Bo takie coś udało mi się stworzyć. Oj, nie widać chyba tego za bardzo. O, teraz widać, widać, widać. Niezbyt mi to wyszło. Ale okej. To, co słyszycie w tle, to tylko moja mama. Jest. Więc nie przejmujcie się tym.
Okej, więc bierzemy ten podkład, korektor. Dobra, będę mówiła na to podkład. Okej, bierzemy tak. Chwila, muszę też narysować kontury twarzy, bo ja nie wiem, ile tego tam zrobić. Będzie taka jajowata głowa. Z jakimś czubkiem na czole? Taka o. Nie, kontury twarzy mi chyba najlepiej wyszły, jak dotąd to zrobiłam. Z tą twarzą. Chyba mi się uda jak najmniejszy, nie wiem. Chyba mi się uda jak najciężej to dać na to coś. Tak te kontury twarzy znikają pod tym podkładem. Wiecie? Widzicie tam coś? O, teraz jest lepiej. Tak jakoś mi chyba się przesuwa ten dziennik, nie sądzicie? No, próbowałam jak najcieńciej to ułożyć, żeby nie była taka gruba warstwa, ale niestety nie udało mi się. Więc teraz chusteczką wezmę ten nadmiar. O Jezu. Rozmazałam. 5, więc teraz mamy takie coś. Ja. Jakoś to już wygląda, no nie? O matko. Nie, spróbuję normalnie nagrać. Spróbujemy. Powinno się udać. Więc weźmiemy pink. Chyba mój ulubiony kolor. Taka o. Więc bierzemy usta. O matko, te małe usta. To o mamy. Usta. Jeszcze poprawię kontury tym długopisem. Moim ulubionym długopisem.
Później
Oj, coś nie działa mi długopis na tym blokadę. Dobra, jakoś tam widać. Wszystkie kosmetyki mam z Avonu, polecam. Okej, więc tutaj mamy te jakby nasze usta. Tu gdzieś, czekajcie, tak tu. Więc dajemy. Okej, można. Jest to nawet szminka. No, czy ja nie... O, czy ja nie jestem piękna? Nie. Nie. Gdzieś jest to zateczko. Problemy techniczne. Jakby. Dobra, mamy zateczkę.
Jeszcze
Dobra.
parę dni jeszcze dobrze, jak się nie
Okej, chętnie bym jeszcze z wami popracowała. To jest efekt końcowy, bo już mi się nie chce, chyba że w drugim odcinku to kończę. Zamykamy. Okej, więc to tyle na ten odcinek. Zapraszam do subskrybucji, lajkowania i propozycji zadań do dziennika. Każde zadanie wezmę do dziennika. Dziękuję i pa! Do następnego ciasteczka.